Dzień dobry, mam na imię Natalka i nie chodzę do szkoły, tylko uczę się podróżując po świecie. Mam nadzieję, że śniło wam się kiedyś, że chodzicie po księżycu. Albo może jesteście ciekawi, jak astronauci chodzili po księżycu. No to dzisiaj macie okazję, bo dzisiaj zabieram was na przygodę tam, gdzie astronauci uczyli się chodzić po księżycu. Po prawdziwym księżycu. No to jeżeli chcecie, to zapraszam do oglądania. Jesteśmy na pustyni, ale niedługo będziemy na Lunar Krater, czyli na kraterze księżycowym. Jest on gdzieś tam. Ale koniec gadania. Idę do samochodu i wam chcę pokazać to chodzenie po księżycu. Okej, idę. No właśnie już przyjechaliśmy na Lunar Krater. Patrzcie, jaki on jest tam wielki. 50 lat temu astronauci chcieli pojechać na Księżyc, ale nikt nigdy tam nie był, niestety. Więc na Ziemi chcieli znaleźć takie miejsce, które wygląda jak naj, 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 najbardziej podobnie, a nawet trochę identycznie. No, podobnie to chyba bardziej będzie pasować. Bardzo podobnie, tak jak będzie na Księżycu. Znaleźli właśnie ten krater. Ze wszystkich propozycji z całego świata dowiedziono, że ten krater właśnie jak najbardziej przypomina Księżyc. To można akurat powiedzieć, że jestem na Księżycu. Tylko nie ma innej grawitacji. Trzeba chodzić w skafandrze. Czyli nie trzeba chodzić, że tutaj macie taki hełm, tu macie takie białe ubranie, tu macie taką rurkę do rakiety. I tutaj właśnie tam na dole astronauci ćwiczyli wchodzenie i wysiadanie z rakiety. I także I także ćwiczyli chodzenie po księżycu, a nawet robienie zdjęć. Chyba astronautom się tam dobrze trenowało, bo ich wyprawa na księżyc była na końcu sukcesem. Wiecie co? Chyba myślicie, że to naprawdę jest kamień, prawda? Ale to nie jest żaden kamień. To jest prawdziwa zastygnięta lawa. Patrzcie, to jest takie specjalne miejsce na ognisko. Jakbym wiedziała, że ono tu jest, to bym wzięła kiełbaski i drewno i bym tu przyszła i bym rozpaliła to ognisko i bym codziennie oglądała zachód i wschód słońca. Jedząc sobie dobrą kiełbaskę, gotując kiełbaskę, chleb bym też trochę jadła, takie jabłka smażone. No, chwila, przecież mam jakieś jabłka, ale nie mam tych, co się tak smaży, nie mam zapałek, nie mam drewna, więc nie mogę. Trudno. Ale to by była fajna przygoda, rozpalić sobie ognisko na księżycu. Pamiętajcie, jak tutaj przyjedziecie, weźcie kiełbaski, chleb, jabłka, te takie jakieś kijki, takie długie, ostre, żebyście mogli nabić i tak na ognisko, albo z jakiegoś, albo kupić. I byście mogli tu przyjechać, sobie właśnie coś takiego zrobić. Łapę stopa, żeby mnie zabrał na księżyc. Może jakiś się znajdzie. Z tym kraterem wiąże się też jedna anegdotka. Otóż, kiedy astronauci tam ćwiczyli i trening się już skończył, kiedy te wszystkie statki kosmiczne i rakiety zostały załadowane na ciężarówkę, no i kiedy bardzo dużo ciężarówek ruszało już z tego miejsca, to ostatnia ciężarówka niestety się popsuła. Byli w niej właśnie astronauci. No i wtedy jeszcze nie było telefonów, ani wtedy w samochodach jeszcze nie było radia. Więc wszystkie te samochody tamtędy jechały, a ostatni został zepsuty. I tak one tam daleko jechały i nie zauważyły, że ten ostatni nie jechał.
Nie, nawet nie było krzyczenie, wystawienie ręki, machanie czy trąbienie. Też nie pomagało, bo oni ich nie widzieli. Myśleli, że to jest, żeby szybciej jechać, ale to było naprawdę, żeby zaczekali i im pomogli. Jeden astronauta z samochodu wysiadł i tam na dole biegł ile tchu, jak najszybciej mógł, żeby wyprzedzić tam te pierwsze ciężarówki i żeby je zatrzymać. Z góry przeszedł, z tamtej góry przebiegł do kratera i przez środek przebiegł tutaj i jakoś te ciężarówki zatrzymał oczywiście. Ci, którzy byli w pierwszych samochodach, które oczywiście się jeszcze nie zepsuły, chcieli ostatni raz zobaczyć krater przed odjazdem. Patrzyli na ten krater i zobaczyli, że przez ten krater biegnie człowiek. Wydawało im się to bardzo dziwne, więc się zatrzymali. Okazało się, że to jest jeden z ich kolegów i powiedział im, że zepsuł im się samochód. Ten krater był wtedy aż tak piękny, że ludzie nie patrzyli się w lusterka, tylko patrzyli się na ten krater. I nie widzieli, że ich koledzy potrzebują pomocy. Niestety. Nie. Nie spójrzcie też na krater, ale też na ziemię dookoła krateru. Patrzcie, gdzie jest dużo różnych kamieni. Okazało się, że krajobraz tego krateru i tej w całej okolicy bardzo, ale to bardzo przypomina Marsa. Dlatego też tam na Ziemi trenowały roboty, które ludzie wysyłali na Marsa. Jednego już dawno temu wysłali i on jeszcze nawet nie wrócił na Ziemię, bo tam już on został na zawsze. I na Marsie jest dużo takich rozrzuconych kamieni, takich właśnie tam jak widzicie, takich podobne do jakichś, do jakiegoś, tak jakby tam lawina spadła z Marsu. To wszystko jest podobne do Marsa też, ponieważ ludzie wysłali na Marsa bardzo dużo sond i robotów. Niestety nie wszystkie doleciały. Dokładnie były 42 misje na Mars, ale tylko 18 z nich doleciało. Ale te, które doleciały, wysłały nam bardzo dużo zdjęć i bardzo dużo filmów. I właśnie na tamtej ziemi roboty uczyły się tam Pokonywać przeszkody, omijać różne kamienie takie za duże dla nich, pokonywać dużo przeszkód, robić dużo zdjęć, robić bardzo dużo ciekawych filmów, badać Ziemię, która jest na Marsie. Czyli jak jestem na tej pustyni w Nevadzie, to znaczy, że nie jestem tylko na Księżycu i na pustyni, ale jestem też na Marsie. Chciałabym pojechać na Marsa, bo to zajmuje dużo, bardzo dużo dni i lat. Na Marsa leci się jakieś niecałe 2 lata, a potem trzeba jeszcze wrócić. To może zająć prawie 5 lat, czyli prawie tyle, ile ja żyję. Bo teraz mam 6,5 roku. <laughs> Dużo rzeczy by mnie ominęło. Ale chyba przez ten lot bym obejrzała wszystkie bajki na całym świecie. No to może jednak pojadę. Ale jednak nie. Zostanę tutaj na ziemi i będę wam opowiadać bardzo dużo ukochanych przygód. Lepiej, żebym przy tym została. Mam nadzieję, że podobała wam się nasza księżycowa marsowa przygoda. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. Łapka w górę, subskrypcja i komentarz. Nawet jak wam się nie podobało, zostawcie komentarz, bo lepiej zawsze zostawiać komentarz, czy się podobało, czy nie. Prawda? No to też zostawcie, jak wam się nie będzie podobać. A ja pójdę do samochodu, trochę się prześpię oczywiście i poczekam do następnych przygód. Dlatego ja już idę, żegnam się z wami, pozdrawiam. No to papa.